Cześć, nazywam się Tomasz Gierwazik, pracuję w Soma Medica, jestem fizjoterapeutą. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak dobrze siedzieć, żeby nie bolały Was plecy. Kręgosłup człowieka zbudowany jest w bardzo charakterystyczny sposób. Mamy tutaj lordozę szyjną, kifoza piersiowa i lordoza lędźwiowa, czyli takie podwójne S. Takie ułożenie kręgosłupa gwarantuje nam utrzymanie pozycji wyprostnej. W związku z tym, dla wszystkich tych, którzy pracują przy biurku, przedstawię dzisiaj kilka ćwiczeń, które sprawią, że Wasz kręgosłup nadal będzie w możliwie fizjologicznym ułożeniu. Pozycja przy biurku powinna być wygodna. Siadamy prosto. Wsuwamy się maksymalnie głęboko, jak tylko można w siedzisko, opieramy plecy o oparcie, staramy się wyciągnąć delikatnie głowę do góry po to, żeby mieć dokładnie tak ułożony kręgosłup, jak pokazywałem wcześniej na szkielecie. Ważne jest również, żeby dobrać wysokość krzesła do swojego wzrostu. Tak jak w tym przypadku kąt dziewięćdziesiąt stopni zgięcia w biodrach i w kolanach to jest bardzo dobra pozycja. Należy pamiętać również o tym, żeby ustawić sobie monitor komputera bądź jakąś planszę, na której aktualnie pracujecie, tak, żeby głowa nie była wysunięta do przodu. Czyli staramy się uniknąć pozycji, w której głowa zrobi nam tak, kosztem tego, żeby głowa zrobiła nam delikatnie tak. Możecie próbować delikatnie cofać brodę. To Wam umożliwi utrzymanie głowy w prawidłowej osi ciała. Należy również pamiętać, że kręgosłup ludzki wymaga ruchu. Tak został skonstruowany, żebyśmy mogli być jak najbardziej ruchomi. Czyli mamy zgięcie, mamy wyprost, różnego rodzaju rotacje plus ruchy złożone. Także samo w sobie siedzenie, nawet najwygodniejsze, i tak nie jest rozwiązaniem problemu. Kiedy wiecie, że nie możecie sobie pozwolić na przerwę w pracy, proponuję raz na trzydzieści czterdzieści pięć minut wykonać kilkanaście ruchów balansowania miednicy po to, żeby dyski międzykręgowe zmieniły swoje ciśnienie, żeby tkanki, które są napięte w określony sposób, też się rozluźniły. Taka praca przyniesie Wam ulgę.